Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Stopyra, a to jest miejsce, gdzie w prostych słowach mówimy o IT dla osób bez wykształcenia informatycznego. Dzisiejszy odcinek jest tak naprawdę kontynuacją odcinków poświęconych systemom kontroli wersji i dziś skupimy się już explicit na samym Gicie. Jak widzieliście, artykuł na blogu został zatytułowany Git magiczne zaklęcia i to właśnie w bardzo dobry sposób oddaje samą naturę tych prostych w gruncie rzeczy komend, które bardzo często przewijają się przez usta programistów, nieustannie im towarzyszą, no i również oczywiście czasami się nie udają, w związku z tym słyszycie, że commit nie przeszedł, że czegoś nie można wypuszować, że zapomniałem sfetchować zmian, tudzież merge się nie udał, ponieważ było tak wiele konfliktów, że nie mogliśmy ich rozwiązać. Zaczniemy od podstawowej informacji. Git jest jednym z systemów kontroli wersji i wszystkie komendy, które dzisiaj będziemy omawiać, są bezpośrednio związane właśnie z tym systemem kontroli wersji. Wszystkie brzmią bardzo po angielsku, tak naprawdę we wszystkich językach świata, czy mówimy po niemiecku, czy po polsku, to również używamy właśnie tych pojęć typu push, fetch, pull, merge i tak dalej. Zaczynamy od sytuacji, gdzie chcemy pobrać zmiany z serwera, gdzie chcemy dowiedzieć się, co tak naprawdę zostało przez kogoś innego umieszczone na serwerze, w repozytorium i ja jako programista chcę sobie te zmiany, tą pracę, którą wykonali moi koledzy, również pobrać do mojej wersji tutaj lokalnie. Co wtedy muszę zrobić? A więc słuchajcie, jeżeli chcę tylko sprawdzić, czy coś tam się zadziało, czy ktoś może coś wrzucił, czy coś zostało dodane do tego repozytorium na serwerze, wystarczy, że sfetchuję te zmiany. Git fetch służy właśnie do tego, żeby tylko sprawdzić, czyli da nam informację, że powiedzmy na serwerze pojawiło się w repozytorium ileś dodatkowych nowych zmian i dzięki temu będziemy mieli tą świadomość, będziemy mogli z tym coś dalej zrobić. O krok dalej idzie git pull. Pullować zmiany to tak naprawdę znaczy zaciągać je do siebie. To znaczy ja mam swoją lokalną wersję repozytorium u siebie, pracuję na określonym branchu i teraz pobieram te zmiany, te tą pracę, którą wykonali moi koledzy, również do siebie lokalnie i łączę ją z tym, co ja lokalnie mam w swoim kodzie. Zanim opowiemy sobie o komendach Gita, chciałabym, abyśmy wyjaśnili sobie jedno takie podstawowe pojęcie, mianowicie pojęcie, jakim jest commit. Co to znaczy commitować? Czym tak naprawdę commit sam w sobie jest? Commit jest to utrwalenie zmian, taki snapshot z aktualnego stanu aplikacji, taka migawka, że w tym danym momencie moja aplikacja znajduje się w określonym stanie. Tak więc, jeżeli powiedzmy pobieram sobie z serwera aplikację, otrzymuję ją u siebie lokalnie, otwieram ją i wprowadzam jakieś zmiany w kodzie, na przykład dopisuję jedną funkcję, tutaj coś zmieniam w różnych plikach, to później widzę w moim systemie kontroli wersji te wszystkie zmiany, które wprowadziłam. I teraz jeżeli chciałabym te zmiany zapisać, czyli utrwalić ten aktualny stan aplikacji właśnie już z wprowadzonymi poprawkami do tych plików, to robię commita. I komenda git commit powoduje, że te zmiany się zapisują, ale uwaga, zapisują się tylko lokalnie. Dzięki commitowi, dzięki już później komendzie git commit, płynnie weszliśmy w świat innych komend gitowych. I tutaj myślę, że na pewno w waszych głowach pojawiło się pytanie, ok, zapisaliśmy te zmiany, ale zapisaliśmy je tylko lokalnie. A co by było, jeżeli chcielibyśmy je również wysłać na serwer i zapisać je w repozytorium na serwerze? Otóż do tego służy bardzo popularna komenda, bardzo popularna również jeżeli chodzi właśnie o częstotliwość występowania w dyskusjach programistycznych, mianowicie git push, czyli inaczej pushowanie. Dzięki wypuszowaniu zmian utrwalam, zapisuję je również na serwerze. Czyli kolejność jest taka, najpierw robimy git commit, żeby w ogóle je zapisać i później, żeby wysłać na serwer, wysłać do repozytorium, robimy jeszcze git push. Tak mi teraz przyszło do głowy, że może część z Was zastanawia się, co to w ogóle znaczy wysłać na serwer, zapisać w repozytorium. Tutaj myślę, że mogłabym się posłużyć taką analogią na przykład do Google Docsów, gdzie wy umieszczacie jakiś, powiedzmy, jakiegoś Worda, jakiś dokument właśnie w chmurze albo na dysku Google'a, właśnie jeżeli to jest dokument Worda, albo po prostu tworzycie sobie takiego Google Docsa i tam pracujecie. I dzięki temu ten dokument jest dostępny w chmurze, dostępny również dla innych osób, z którymi chcecie pracować. I to właśnie myślę, że analogicznie możemy powiedzieć o repozytorium, które znajduje się na serwerze.
Słuchajcie, powiedzieliśmy sobie już o commitowaniu, o pushowaniu, czyli co się dzieje, co powinnam zrobić, jeżeli ja wykonam jakąś pracę, wprowadzę jakieś zmiany i chcę to wysłać na serwer. Co powinnam zrobić, jeżeli ja chcę pobrać pracę swoich kolegów z serwera, czyli tutaj wchodzi nam również pullowanie zmian, ewentualnie jeżeli chcę tylko sprawdzić, to fetchowanie. I teraz ostatnie pojęcie, które chciałam poruszyć w tym nagraniu, mianowicie merge'owanie. O co chodzi z tym całym merge'owaniem? Pamiętacie, w poprzednim artykule pisaliśmy sobie również o gicie, pisaliśmy o tym, że mamy wiele branchy. Każdy branch to tak naprawdę osobna wersja aplikacji, możemy powiedzieć jej kopia, na której niezależnie możemy pracować. I teraz, jeżeli ja jako programistka pracuję na swojej kopii aplikacji, rozwijam jakąś funkcjonalność, zaprogramowałam ją, nawet ją skomitowałam, spushowałam, tak, wysłałam na serwer i teraz chciałabym, żeby te moje zmiany zostały połączone z tą główną wersją aplikacji, czyli z innym branchem. Tak jak może pamiętacie, ten główny branch często nazywamy masterem, nazywamy developem na przykład. No i chcemy w jakiś sposób teraz te dwie wersje naszej aplikacji połączyć. I właśnie ten proces łączenia z angielskiego nazywamy merge'owaniem. Merge'owanie, tak jak pewnie przypuszczacie, jest również nieodłącznym elementem w pracy programisty, ze względu na to, że pracujemy na różnych właśnie kopiach tej aplikacji, na różnych wersjach i później chcemy je łączyć, tak żeby finalnie wszystko znalazło się na tym głównym branchu, czyli masterze, tudzież właśnie developie. No i teraz tak, jeżeli chodzi o samo merge'owanie, to moglibyśmy powiedzieć, że sprawa jest prosta, łączymy dwie wersje, na pewno Git jako system kontroli wersji też nam w tym jeszcze pomaga. Jednak <clears throat> czasami jest tak, że jednocześnie coś zostało zmienione na tej głównej wersji aplikacji, czyli na głównym branchu i również ten sam fragment ja edytowałam, jeżeli chodzi o mój branch. I wtedy mogą pojawić się konflikty. Jeżeli usłyszycie od programistów takie pojęcie, że muszę jeszcze rozwiązać konflikty albo było dużo konfliktów, to wtedy bardzo często kojarzcie to właśnie z takimi niepożądanymi wydarzeniami, ponieważ żaden programista nie chce, żeby te konflikty się pojawiały. Ich rozwiązywanie też czasami bywa stresujące, bo nie zawsze do końca jesteśmy w stanie stwierdzić, które zmiany należy przejąć. To znaczy, oczywiście dobrze, gdybyśmy byli w stanie stwierdzić, bo to znaczy, że panujemy nad tą aplikacją, ale nie zawsze tak jest. No i właśnie to często rozumiemy pod pojęciem rozwiązywania konfliktów oraz merge'owania.
I na dzisiaj to już wszystko. Dowiedzieliście się, czym są podstawowe komendy Gita, a więc git commit, git push, git pull, fetchowanie. Dowiedzieliście się, po co merge'ujemy branche i dlaczego czasami może zdarzyć się, że te konflikty jednak wystąpią. I mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka będziecie już doskonale rozumieć instrukcję ewakuacji dla programisty, która brzmi git commit, git push, leave the office. Dzięki i do usłyszenia.